Drogi panie dyrektorze, droga pani wójt, panie starosto, koledzy, przyjaciele, posłowie, radni, wielebny księże proboszczu, ale przede wszystkim wy, drodzy uczniowie, gdy spojrzymy na tych wspaniałych uczniów, to widzimy, kto jest dzisiaj bohaterem dzisiejszego dnia i dzisiejszego wydarzenia. Tak to wy, droga młodzieży, drogie dzieci, jesteście dziś najważniejsi. A tak jak napisał patron waszej wspaniałej szkoły w Wolanowie, święty papież Jan Paweł drugi, nie ma większego bogactwa w narodzie nad światłych obywateli. Wy, kończąc szkołę, będziecie światłymi obywatelami Rzeczpospolitej Polskiej. To wielki zaszczyt dla was, ale też duże zobowiązanie, które staje przed wami, przed waszymi wspaniałymi rodzicami i przed uczniami. Bardzo się cieszę, że pan Ryszard, wasz nauczyciel, prowadzi dzisiejszą uroczystość razem z Julią. To pokazuje, że właśnie uczniowie z nauczycielami i z rodzicami, którzy są dzisiaj z wami, odpowiadają za to, kim będziecie w przyszłości. Bo powiem wam, że dzieciństwo i młodość to jest wielki ląd, z którego my wszyscy kiedyś wypływamy. Ja bardzo chciałbym być jeszcze dzieckiem, myślę, że moja małżonka także. To jest ten czas, w którym jesteśmy radośni, w którym się uczymy, ale też w którym nabieramy i wiedzy, i umiejętności, i możliwości, które dają nam funkcjonować, gdy będziemy już dorosłymi osobami w naszym życiu zawodowym, rodzinnym i społecznym. Ja przyjeżdżając do państwa, do Wolanowa, na ziemię radomską, pełen szczęścia, mimo że rano byłem na Westerplatte i jadę do Wielunia, aby wspominać naszych bohaterów, to chciałem być dzisiaj z wami razem ze swoją żoną, żeby zobaczyć, jak dzięki waszym nauczycielom, dzięki wam i rodzicom rośnie nasza piękna, ukochana ojczyzna Polska. Jeśli mógłbym skorzystać jeszcze ze słów waszego patrona, najwybitniejszego Polaka w historii dwudziestego wieku. I chciałbym, żebyście to szczególnie zapamiętali. Jan Paweł drugi powiedział kiedyś: wymagajcie od siebie, nawet jeśli inni od was nie wymagają. Tak to od was zależy wasza przyszłość. Macie tutaj w waszej szkole dzięki panu dyrektorowi, dzięki pani wójt, dzięki starostom, dzięki Polsce wspaniałe warunki. Macie tą wspaniałą salę gimnastyczną. Macie wspaniały zespół artystyczny Wolanianki, który jest znany poza ziemią radomską i którego nie tylko wielkie talenty, ale też piękny wygląd dzisiaj oglądamy. Uczycie się logicznego myślenia na matematyce, fizyce, miłości do Polski, na języku polskim, na historii, umiejętności posługiwania się w obcych językach, abyście byli dumnymi obywatelami Polski, a mogli realizować się na całym świecie. To wszystko jest zapewnione, ale wszystko, co przed wami, zależy od was i musicie od siebie wymagać, nawet jak zdarzy się taki moment i czas, że wasi nauczyciele albo rodzice są mniej wymagający. Tego wam życzę w nadchodzącym roku szkolnym i bardzo się cieszę, że razem z żoną jestem dzisiaj z wami i rozpoczynam rok szkolny z wami. Niech to będzie rok pełen wyzwań, niech to będzie rok także waszej radości z nauki, która jest przed wami, ale też rok poznawania samych siebie. Wierzcie w siebie, uczcie się, bądźcie dumnymi Polakami i wierzę, że z polskiej szkoły będą wychodzili polscy uczniowie. To powinno być normalne i w Polsce, i jest normalne na całym świecie. Dobrego roku szkolnego, niech żyją uczniowie, niech żyją nauczyciele, pozdrowienia dla wspaniałych rodziców, niech żyje Polska.
Witam serdecznie dyrekcję, nauczycieli, ale przede wszystkim Was, drodzy uczniowie. To dzisiaj szczególny dzień, również dla nas, dla rodziców, który przeżywamy niejednokrotnie bardziej niż Wy. Pierwszy plecak, pierwszy piórnik, pierwsze szkolne przyjaźnie. To są zawsze wyjątkowe momenty i niezapomniane chwile. Kiedy dziecko staje się uczniem, my, rodzice, również zaczynamy nową drogę. Niekiedy trudną, ale zawsze są to nowe doświadczenia, emocje, wyzwania. Bardzo się cieszymy, że możemy być dzisiaj z Wami, szczególnie w szkole, w której kładzie się nacisk na dialog wychowawców z rodzicami, gdzie każdy znajduje dla siebie bezpieczną przestrzeń. Kochani uczniowie, życzę Wam, aby ten rok szkolny był dla Was czasem rozwijania swoich pasji i talentów, odkrywania świata. Wam, drodzy nauczyciele, życzę dużo cierpliwości i niegasnącej satysfakcji zawodowej. A nam, rodzicom, życzę dużo radości i dumy z każdego dnia, kiedy nasze dzieci będą zdobywać nowe umiejętności. Witaj, szkoło, niech to będzie dobry rok.